Hej, tu Kibicka. Dalej robiłam porządki w kartach i dzisiaj pokażę wam kolejny album. Ten album możecie zobaczyć w filmie Powrót do przeszłości. Album z Mistrzostw Świata w Brazylii. A jeżeli chcecie zobaczyć inne filmiki, na których pokazuję albumy, to zapraszam do filmiku pod tytułem Porządki w kartach, pokazuję album oraz do filmu pokazuję album z kartami piłkarskimi. W tym filmiku pokazywałam moje najlepsze karty. Tutaj są karty z Mistrzostw Świata z Brazylii. Pokazywałam je w filmiku Powrót do przeszłości. Pokazuję album z Mistrzostw Świata w Brazylii. Mam tyle kart, że w jednym albumie się nie mieściły. Jeszcze tutaj są w kopertach karty. Je włożę, jak będę miała nowy album, ale już dużo poukładałam. Tutaj jest Manchester City. Kevin De Bruyne, Doku, Jack Grealish, też Jack Grealish. I słyszałam, że te karty Unbeatable chyba były rzadkie, ale no nie jestem pewna, na top klasie się nie znam. Kiedyś parę saszetek otworzyłam. No i tutaj jest karta z Kevinem De Bruyne.
Erling Haaland. Też Kevin De Bruyne. Tutaj są karty z Match Attax i z FIFA 365, bo ich mam mniej, więc stwierdziłam, że je dołożę do tutaj. Erling Haaland też. A no i też są, tak jak mówiłam, karty z Top Klasa. Tutaj jest Chelsea. Cztery karty z Chelsea. I tutaj już się zaczyna Bundesliga, Bayern Monachium, Manuel Neuer. Opowiadałam wam już, jak kiedyś, gdy byłam mała, nosiłam z nim kartę na przystanek. Jak jeździłam do szkoły, to jeszcze były karty z kolekcji z Mistrzostw Świata w Brazylii 2014. Z tego jest ten album, ale tych kart już... Ale to zamówiony, bo wcześniej nie miałam takiego albumu, a kiedyś jak zbierałam karty piłkarskie, to miałam album z Champions League, ale teraz już go nie mam, bo kiedyś wydałam stare karty piłkarskie. Tutaj jest karta Synergy. Tutaj jest Borussia Dortmund. Tutaj widzę, że karta się trochę wysunęła. Tutaj jest Bayer Leverkusen.
Widzę, tutaj było większość z FIFA 365. Ale tutaj są z Match Attax. Teraz tutaj, bo tutaj zostawiłam miejsca, więc tutaj jest RB Lipsk. A tutaj RB Salzburg. Tutaj jest Union Berlin. A tutaj Sporting Lizbona. Fajne były. Fajnie wyglądają te stroje z napisem CR7 Cristiano Ronaldo. Te stroje miały upamiętniać Cristiano Ronaldo, który grał w Sporting Lizbona. Tutaj, o, widzę, że się strona zawinęła. Tutaj jest Benfica. Widzę, że znowu karta wypadało. Tutaj jest Porto. A tutaj jest Ajax, bo tutaj już Liga Holenderska. Wcześniej była Liga Portugalska.
Feyenoord. Aha, no bo ja przez to pokazywałam. Teraz tutaj jest PSV. Szczerze nawet lubię PSV. Jak grali w Lidze Mistrzów przeciwko Juventusowi, to im kibicowałam, bo chciałam, żeby było nieoczywiście. O. Z PSV mi się bardzo podobała gra piłkarza Mauro Juniora, ale tutaj z tego, co patrzyłam, nie mam go na kartach. Z piłkarzy, z którymi mam ciekawą historię, no to jest Flamengo. Flamengo, on jak był mecz, widziałam, że kibicka w nawiązaniu do jego nazwiska trzymała nadmuchiwanego flaminga. Tutaj jest Newcastle United. I mam nadzieję, że ten film wam się podobał.